Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak tragiczne wydarzenie potrafi odmienić życie i tożsamość nie tylko jednostki, ale także jej rodziny? Przykład Antona Yelchina, utalentowanego aktora pochodzenia rosyjskiego, dokładnie to ilustruje. Anton, znany z wielu niezapomnianych ról, urodził się 11 marca milenijnego roku w ZSRR, na terenach obecnego Leningradu. Jego życie obfitowało w dramatyczne zwroty akcji, które kształtowały jego osobowość i artystyczną drogę. Jego rodzice, Irina Kourine i Wiktor Jelczin, to znana para byłych sportowców, mający na koncie udział w Zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Sapporo w 1972 roku. Ich żydowskie pochodzenie w czasach ZSRR było źródłem wielu trudności, co skłoniło ich do emigracji do Stanów Zjednoczonych, gdy młody Anton miał zaledwie pół roku. Tam, w kraju możliwości, rodzina uzyskała status uchodźców, a mały Anton zaczął nabierać nowych umiejętności i rozwoju. Na ekranach pojawił się jako pięciolatek w reklamie Chuck E. Cheese, a jego prawdziwy debiut filmowy miał miejsce w 2009 roku, kiedy zagrał w filmie A Man is Mostly Water, obok takich gwiazd jak Bill Pullman i Peter Barton. Następnie zyskał rozgłos, występując w popularnej telewizyjnej adaptacji Geppetto, a w wieku nastoletnim wcielił się w postać Roberta Bobby'ego Garfielda w dramacie Scotta Hicksa Kraina Wiecznego Szczęścia, gdzie miał zaszczyt współpracować z legendarnym Antonim Hopkinsem. Za tę rolę otrzymał nagrodę Young Artist Award, co tylko potwierdziło jego talent. Yelchin był także nieodłącznym członkiem obsady serii filmów Star Trek, gdzie wcielił się w postać Pawła Chekowa. Jego aktorstwo zaowocowało wieloma prestiżowymi nagrodami, w tym przyznaną przez Boston Society of Film Critics. W międzynarodowym kinie zdobył szerszą popularność, co zapisało go w historii filmografii. Jednak życie Yelchina zakończyło się tragicznie. W czerwcu 2016 roku aktor został fatalnie potrącony przez swój własny samochód Jeep Grand Cherokee, który stoczył się ze stromej podjazdu. Jego ciało znaleziono przez przyjaciela, co wstrząsnęło środowiskiem filmowym i miłośnikami kina na całym świecie. Policja oraz prokuratura stwierdzili, że nikt inny nie przyczynił się do tego tragicznego wypadku. Przypuszczano, że przyczyną mogły być problemy techniczne z automatycznym blokadą hamulca. Odgłos straty tak młodego i utalentowanego aktora wstrząsnął fanami, kolegami i rodziną. Anton Yelchin pozostaje w pamięci jako osoba wyjątkowa, którą tragiczny wypadek pozbawił przyszłości pełnej twórczości. Jego dorobek artystyczny, mimo że zakończony przedwcześnie, wciąż inspiruje nowe pokolenia aktorów i miłośników sztuki filmowej. Jego historia przypomina nam, jak kruche jest życie, które bywa pełne nieprzewidywalnych zwrotów.